I wyciągnę teraz. No teraz. No, no.
Hej, to ja wasz ulubiony łowca okazji. Dzisiaj znaleźliśmy 4 Kinder jajka.
Za? Jedno Kinder jajko za?
2 złote jedno. 2 złote jedno. Wiecie, ile to jest?
Jak myślisz, ile są przeterminowane? Ja mam wiatr we włosach.
Co ty masz? 5?
Dobra, otwieramy pierwsze jajo.
Okej.
Uwaga, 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 uwaga. Powąchaj, czy przeterminowane.
Okay.
O, bracie.
Widzisz to białe? To chyba pleśń, to białe.
Zgniłe jajo. Czum, czum, czum. Proszę.
O.
To jest delfin.
Co? Delfin?
Albo jakiś Shrek.
Ja nie miałem jeszcze delfina chyba.
Ej, szczerze, to jajo nie smakuje, jakby było jajem.
Hmm?
Jest niesamowite.
On twerkuje. <laughs> Kolejne jajo.
Kolejne jajo. Pierwszy był taki piękny delfin.
Czujesz? A daj mu tą wodę.
Ale on jest już na wodzie PKS-owej.
No tak, niebieskie. Zielone podłoże to jest trawa.
No.
Jak jest niebieskie, to jest woda.
No tak, tak działa przecież życie, nie? Jezu, ile... Co to jest jakiś Hulk?
Biorę.
Okej.
Biorę, jest moja.
Okej.
Nie oddam ci.
Okej.
Jakby ja się pytam.
Bracie, co ty robisz? 80 lat później, halo. No jest koala. I koala może sobie usiąść na drzewku, pokaż.
W Harrym Potterze chyba były takie.
Ej, a może potem zagramy nimi i odtworzymy jak te filmiki z MSP. Nie, z My Little Pony. Nie. <laughs> Mówi nie. Little Pet Shop.
W sumie ty powinieneś teraz otwierać, ale...
No właśnie, co ty rozpierdalasz?
Okej. Ona to robi. Robię efekt. Kręć jeszcze raz. Może dorzucić taką muzykę naukową.
Patrz, jak to otworzyłam. O. No Jezu, czemu ty tego nie zjadłeś?
O, zjeść. No ja tego nie zjem.
Kto tego zje? Swider!
Kierowcy daj w zamian zapłaty. Barter, on cię przewiezie, to mu dasz czekoladę. I to nie byle jaką, Kinder czekoladę.
Musisz to zjeść, bo co, mi to w PKS-ie umrze. O nie!
No ty zjesz. Co?
Ale fail, chłopaki.
O.
Niechciane dziecko. Ta koala.
Taka jesteś. Jakby urodziły się bliźniaki, wyrzuciłabyś jednego, tak?
Tego drugiego.
Który pierwszy by wyszedł, ten zostanie. Wyścigi muszą zrobić. Okej.
No, tym brudnym PKS-owym.
No to połóż na folii. Jest taka pedantyczna, okropna.
Jaka pedantyczna, wiesz?
Nie.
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 Największy fail. Największy fail w historii kanału. Widzowie.
Ej, co my teraz zrobimy?
Trojaczki.
On się taki urodził.
Ej, wiesz, co oni mogą zrobić?
Po prostu. Oj. Nigdy nie było takiego failu w historii failów kanału.
Siema, koleżanki, widziałyście, gdzie jest Zbyszka? Mówią, że nie, ale przyszła już Kryśka. Kryśka, Kryśka, może być w ostateczności, ale najlepsze cycki w mieście to są cycki z Zośki, to są, to są, to są, to są, to są cycki z Zośki, to są, to są, to są, to są, to są cycki z Zośki. Jest z nami Marcin, jest z nami Krzysiek, nie ma z nami Zbyszka, gdzie jest kurwa Zbyszek? Tyry, ty, tyry, ty, ty.
No już to zrobiłeś, zrób coś ciekawszego, bo...
Żegnam.
No, żegnasz.
Gong. Żegnam.
Wow, ej, to jest Spider-Man Kiss. Real Spider-Man Kiss.
A to będzie ten trzeci kolega. <laughs> Co już jak... Co?
I co taki w domu?
Zabierz go.
Zabierze. Bardzo ładną miałeś dykcję.
Świnia.
Nie, to nie było to.
Świnia.
Nie.
Świnia.
Nie, no musisz z taką dykcją jak przed chwilą.
Świnia.
Nie.
Czekaj, muszę ci głęboko spojrzeć w oczy i wtedy powiem.
No.
Świnia.
Nie, to nie jest to.
Świnia.
To było takie świnia, takie świnia.
Świnia.
Jeszcze raz.
Świnia.
Nie wsiadła, jakbyś był kierowcą.
No, ja też nie wszedłem.
Nie wsiadłabym.
Powiedzieli mi, musi pan jechać, ja byłem jak, proszę nie, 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 nie każcie mi jeździć PKS-em. Mogę być kierowcą ze dworca, tylko proszę.
<laughs> Szczerze, ja też bym chciała. Tak po prostu twoje zadanie życiowe to palić papierosy.
Ale jakby wyobraź sobie, że jesteś PKS-em i jakby jedyną twoją pracą jest po prostu taka forma prezentacji dworca, że jakby przechadzasz sobie się nim, machasz do ludzi, witasz się, ktoś nie może znaleźć autobusu, to mu pokazujesz, czasami pod nosem zarzucisz jakąś kurwą, żeby nie było.
Wieczna przerwa PKS-iarza na dworcu. No. No, o no. No. No, dokładnie. No. Spalisz tak z 3 paczki dziennie, nie?
No.
No.
To jest ciężki zawód, strasznie wyniszcza zdrowie.
No, no, no.